Cześć dzieciaki, pysiaki!
Cześć dzieciaki, pysiaki! <laughs>
<laughs> Dzieciaki, za niedługo będą wakacje i będziemy mogli pojechać na plażę.
Ojejku, ja cały czas słyszę tylko o plaży, o wakacjach, o tropikalnych wyspach, ale jeszcze takich rzeczy nie widziałem.
Właśnie, my się już nie możemy doczekać i tak sobie pomyślałam, że może zrobimy tropiki na talerzu
Ojejku, a z czego będą takie tropiki na talerzu?
z naszych kochanych owoców. Z banana, melona, kiwi i serka.
Ojejku, jejku. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Czuję, że przychodzi mi na myśl wierszyk. Palma, plaża, fiki-miki i z owoców masz tropiki.
Ha, brawo! Jaka słodka rymowanka!
Dziękuję.
Więc zabieramy się za zrobienie naszych tropików.
Do dzieła!
Nasza wyspa będzie zrobiona z melona. Mmm, powąchaj, jak pięknie pachnie. Jak soczyście.
Mm, to jest dopiero tropikalny smak i zapach.
Wytniemy taki półksiężyc z melona. Uważajcie na te pestki, ponieważ one nie są jadalne.
Nie są tropikalne. <laughs>
Tak. I nasza wyspa już jest prawie gotowa. To znaczy ta część z piaskiem.
Mm. Aha.
I teraz przejdziemy do zrobienia palmy. Bo co to by były za tropiki, gdybyśmy nie mieli palmy?
Na takiej palmie mogą rosnąć ogórki.
Czy ogórki rosną na palmie?
Nie? To ogórek nie jest tropikalnym warzywem?
Nie, ogórek jest nasz polski rodowity. Chociaż nie. Hmm, ciekawe. Następny raz musimy sprawdzić, skąd pochodzą ogórki.
Aha. Z bazaru. <laughs> No dobrze, to co w takim razie może rosnąć na tropikalnej palmie?
Na przykład kokosy.
Rzeczywiście.
Dzieciaki, czy lubicie kokosy?
Hmm?
Ale żeby na tej palmie cokolwiek urosło, potrzebujemy mieć drzewko palmowe.
Oczywiście.
Do tego użyjemy banana, którego przekroimy na dwie połówki. Takie długie łodygi nam wyjdą. Co ja mówię? Nie łodygi.
Pnie?
Nie.
<laughs>
I teraz ładnie pokroimy je na segmenty palmy.
Mm.
I ułożymy na naszej tropikalnej wyspie.
Popraw mnie, jeśli się pomylę. Banany są tropikalnym owocem? A,
Dokładnie! Banany przyleciały do nas z ciepłych krajów.
bardzo mi się podoba taki pomysł, że u nas w klimacie takim umiarkowanym możemy sobie wyczarować tropiki na talerzu.
O, jak pięknie pachną!
Mhm. Można zamknąć oczy i jest się na ciepłej plaży, której jeszcze nigdy nie widziałem.
<laughs> Już za niedługo, Ubu.
<laughs>
Ale co to by była za palma, gdyby nie miała pięknych, długich, palmowych liści?
Otóż to! <laughs>
A do tego użyjemy naszego kiwi.
No, taki włochaty ziemniak jak nic.
<laughs> Ma takie futerko jak ty.
Mhm. <laughs> Rzeczywiście, pozwól mi zgadnąć, jaki jest w środku. Kiedy przekroisz go na pół, w środku będzie niebieski.
Dzieciaki, czy kiwi jest niebieski w środku?
Zobaczymy? Przekonajmy się! Niebieski, niebieski. Mówię wam, że będzie niebieski. Widziałem taki na Ubulandii. O, o.
<gasps> Ale na ziemi jest.
Zielony.
Dokładnie.
No to klops.
<laughs> Ale to dobrze, bo czy ktoś widział kiedyś niebieską palmę?
<laughs> Mm, no wiesz, jeśli mam być szczery, to widziałem.
Tak, ale na twojej planecie, a nie na Ziemi.
<laughs> Nie mogę się doczekać, jak pojedziecie na moją planetę i ja wszystkiego was będę uczył, moi kosmici. <laughs>
To będzie na pewno niesamowita przygoda. I w taki sposób mamy nasze piękne liście palmowe. Zabierzemy się za drugą palmę. Ta druga palma też potrzebuje liści. Ale cały czas czegoś mi tutaj brakuje.
Mm, fortepianu.
Hmm. Fortepianu?
Mm, tak, takiego <laughs> tropikalnego fortepianu. Nie, to był żart.
Tak myślę, że to był już żart.
<laughs>
Skąd wzięlibyśmy na plaży fortepian? Ale na pewno na palmie, szczególnie na tej kokosowej, znajdą się orzechy kokosa.
A, to jest myśl. <laughs> To jest dużo lepszy pomysł od tego mojego.
Dokładnie. I pomyślałam, że z pomocą przyjdą nam borówki. I żeby naszej palmie było weselej, że nie jest sama na tej wyspie,
Mhm.
postaramy się o małe kępki trawki.
Tropikalnej. <laughs>
Dokładnie, takiej wysokiej i specjalnej.
Ojeju, tropiki jak z obrazka. <laughs> Polu, mam wrażenie, że taką tropikalną wyspę mogą zrobić nawet najmłodsze dzieci. Oczywiście, jeśli mama im wszystko pokroi najpierw.
Dokładnie. I pamiętajcie, żeby zawsze przed waszym ubu gotowaniem umyć wszystkie owoce i warzywa.
I umyć ręce też, prawda?
To jesteś bardzo mądrym kosmitą.
<laughs> Szybko się uczę.
Dzieciaki, nasz krajobraz już jest gotowy. Mmm, to wygląda smakowicie, prawda?
Pachnie też smakowicie.
Więc my teraz zamkniemy oczy i wyobrazimy sobie, że jesteśmy w gorących tropikach i zabierzemy się za pałaszowanie naszego ubu śniadanka.
To co? Smacznego!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał i dajcie nam kciuki w górę, żeby było nam weselej.
I myjcie zęby. <laughs>
Pa, pa!
Pa, pa!